Powiedz, Klaudia, wczoraj brałeś udział w pokazie. Jak właśnie było?
No myślę, że to było fajne wydarzenie. W ogóle sama inicjatywa Warsaw Fashion Street jest przepiękną inicjatywą, że tak naprawdę każdy może zobaczyć modę przez wielkie M, która jest dostępna dla każdego w idealnym miejscu, najpiękniejszym miejscu w Warszawie, czyli na Krakowskim Przedmieściu i zobaczyć to, gdzie nie każdy na przykład ma dostęp, żeby zobaczyć piękny pokaz znanych nam polskich projektantów. A dla mnie to było coś zupełnie nowego. Towarzyszyła mi ogromna adrenalina, którą na przykład nie mam w swojej pracy już. A tutaj też zupełnie w innej roli, czyli w roli modelki, gdzie musiałam zaprezentować pięknie suknię, pięknie wyglądać. A zazwyczaj uczę się tego, żeby nie myśleć o tym, jak wyglądam, żeby to wszystko było naturalne i takie świeże, a tutaj trzeba było się skupić zupełnie na innych walorach tej swojej pracy. I to powiem szczerze, tak na początku sprawiło mi trudność, bo się strasznie denerwowałam, albo czułam energię ludzi. No i bardzo mi sprawiało to przyjemność.
Wczoraj właśnie byłaś w roli modelki, mieliśmy okazję Ciebie właśnie wczoraj podziwiać, natomiast dzisiaj jesteś między innymi gościem na gali Playboya.
Dokładnie tak, to jest w ogóle przepiękna impreza, jest tu dużo pięknych kobiet. W ogóle sam magazyn, ja jestem ogromną fanką, uważam, że pięknie przedstawione kobiety, które są seksowne, które są piękne, które są siebie świadome. No nie ma nic piękniejszego niż podziwiać takie kobiety.
A mówiąc o Twojej dzisiejszej kreacji, czy to jest Twoja, czy któregoś z projektantów?
Nie, oczywiście nie jest moja, jest to młodego projektanta Maćka Domańskiego, który jest początkującym projektantem. Robi przepiękne kreacje i stwierdziłam, że dzisiaj mogłabym założyć właśnie ją.
Zareklamować projektanta, a mówiąc właśnie o Twojej biżuterii, skąd właśnie masz tak piękną biżuterię?
Biżuterię pożyczyła mi Dorota Wróblewska z wczorajszego pokazu. Była przepiękna, była faktycznie gdzieś zobaczyłam na modelce tą biżuterię. No i pani Dorota dała mi dzisiaj tę biżuterię na dzisiejsze wyjście.
Powiedz, jakie masz plany zawodowe na najbliższy okres.
Na najbliższy okres czekam z utęsknieniem na wakacje. Kończy się sezon teatralny z końcem czerwca.
A planujesz wakacje?
Tak, lecę z przyjaciółmi do Hiszpanii. Także nie mogę się doczekać. Będzie tydzień w ogóle fantastycznych, mam nadzieję, przygód z pysznym jedzeniem. Hiszpania, będziemy podróżować, mamy wspólny dom. Także będzie ogromny relaks i fajnym gronie. Później sierpień jest bardzo intensywny, nowa premiera, oczywiście jest serial, więc podróże do Wrocławia cały czas.
Na samo zakończenie muszę u Ciebie zapytać, albo chciałbym zapytać, czym jest dla Ciebie moda?
Myślę, że moda jest takim trochę punktem, który każdy widzi coś innego. Ja się na przykład inspiruję wieloma rzeczami, ale nie podążam za tą modą ślepo. Myślę, że widzę jakieś, uwielbiam przeglądać różne magazyny i inspirować się tym, co dzieje się na czerwonym dywanie gdzieś za granicą, ale też myślę, że moda to jest coś, w czym czujemy się najlepiej i że nie wszystko, co jest na przykład w trendzie, pasuje do nas, w czym czujemy się dobrze. Myślę, że każda kreacja powinna być dostosowana do tego, jak my się czujemy. Jeśli czujemy się pewni, piękni, to wtedy te kreacje wyglądają najlepiej na nas.